Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl, do którego oczywiście zapraszam na zakupy. Zgodnie z tym, co kilka dni temu mówiłem, pojawią się dwa unboxingi na chwilę obecną modeli od firmy Border Model. Była ankieta, było też ze strony mojej pytanie w szorcie i na początek będzie ten oto model, który teraz widzicie na swoich ekranach. Ten model wygrał w, powiedzmy, sądzie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja zajrzałem do pudełka, przez folię co prawda ramki oglądałem i powiem Wam, że zapowiada się niezły unboxing. Oczywiście bez historii, bo jeżeli chodzi o ten model, to każdy zna jego historię, a jeżeli nie, to dostaniecie link, gdzie możecie się zapoznać z historią, jak i również parametrami tego modelu. To wskakujemy do pudła. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci. I voilà! Tak prezentuje się pudełko tego modelu. Jest naprawdę spore. Bardzo fajna grafika. Tu mamy w malowaniu, powiedzmy, lądowym, jeżeli chodzi o zero, czyli na zielony kolor. Następnie, co mamy z boku? Kompletny silnik. Widzę, że tutaj w skrzydłach są klapy zdjęte. Możliwość, zdaje się, że tu jest w ogóle możliwość wykonania, powiem Wam, ruchomego podwozia chowającego się, ale nie jestem tego pewien na 100%. Następnie z drugiej strony widzimy malowania proponowane przez producenta. I mianowicie tu mamy z 1941 roku oczywiście malowanie z Pearl Harbor. Następnie mamy tutaj już 42 rok. No i tu jest bardzo ciekawe malowanie, które mnie przynajmniej zainteresowało. Jest to malowanie samolotu pilotowanego przez pilota kamikadze, kwiecień 45 rok. Co jeszcze możemy powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że samolot ukrywa się pod numerem katalogowym BF-006, a tu mamy, o właśnie, fajny mamy bardzo tutaj napis, że to jest malowanie z okresu bitwy o Okinawę 1945 rok. Niesamowite walki były, jeżeli ktoś nie czytał, no to dużo stracił. Aha, i jeszcze jedna rzecz, że jest to wersja A6M2.
Co my tu mamy? Instrukcja, zestaw kalkomanii, blaszki, jak i również sprężynka, ale do tego dojdziemy. A torebka z oszkleniem. No i co tu jest? Jedna ramka, druga ramka, trzecia i czwarta. Powiem Wam, idealnie dopasowane do pudła. No i tak jak mówię właśnie, że mamy tutaj jedną ramkę, następnie mamy drugą, trzecią i czwartą. Ja standardowo zacznę swój unboxing od omówienia instrukcji. Tu mamy powtórkę artboxu, oczywiście z pudełka. Następnie cóż ciekawego mamy. Na drugiej stronie wykaz zawartości pudełka, czyli mamy te właśnie cztery ramki, dodatkowo ramkę z oszkleniem, dwie blaszki, <laughs> sprężynka, no i oczywiście kalkomanię. No i tu się zaczyna, powiem Wam, a mianowicie rozpoczynamy pracę nad Zero od sklejania i malowania i sklejania samego silnika, który, uwaga, możemy kompletnie otworzyć. Cała osłona jest tak wykonana, że te elementy otwieramy tak, jak to było w oryginalnym modelu, więc nic nie musimy przerabiać. Następnie robimy karabiny, kabinę. Tak, dokładnie. Zaczynamy od karabinów, które znajdują się w kabinie, które będzie widać, ponieważ te karabiny były, mógł je przeładować pilot. No i powiem Wam, jest rewelacyjnie kompletna kabina wykonana. Mamy tak samo, o rany, tutaj mamy naprawdę sporo tego, jeżeli chodzi o montaż. Doskonale widzę odwzorowane wnęki. Mamy również właśnie uchwyty do klap zewnętrznych. Możemy sobie coś tu zrobić, nie wiem dokładnie co, ale jest też właśnie fajnie zrobione wnęki podwozia, czyli widzimy to, co jest w skrzydłach. No i następnie kolejne etapy. No i tu mamy właśnie te sprężynki. Nie mam zielonego pojęcia, najprawdopodobniej tu chodzi właśnie o chowanie podwozia. No i sklejamy sobie poszczególne elementy. Ja bym chciał tylko jedną rzecz wiedzieć, czy mamy możliwość złożenia końcówek skrzydeł tego samolotu. <laughs> Tak, kurczę, posłuchajcie, rewelacja, już podejrzałem.
Następnie co mamy? Mamy oczywiście dostęp do uzbrojenia w skrzydłach. Mamy pełne karabiny maszynowe, jak i również bębny amunicyjne. Nie wiedziałem, że tu były bębny amunicyjne. Mamy tak samo kolejne etapy sklejenia elementów dotyczących właśnie kabiny, wyposażenia kabiny. No i proszę bardzo, mamy możliwość zrobienia otwartych w wersji lotniskowej po prostu końcówek skrzydeł. No i mamy jak najbardziej bomby różnego typu, bo mamy trzy rodzaje bodajże bomb, ewentualnie dwa. Pod skrzydłami możemy zamieścić tak, dwie bomby, centralnie oczywiście zbiornik na paliwo, ewentualnie centralnie możemy dużo cięższą bombę podczepić. No powiem Wam, że naprawdę jest to przepięknie zrobiony model. Niesamowicie odwzorowana tak samo jest kabina, która jest bardzo mocno przeszklona i będzie widać te elementy. Tu widzę, że jest oddzielny element dotyczący chowanego koła do podwozia. Możemy, zdaje się, też tutaj zrobić pewne elementy, że... Ach, to jest składane koło tylne. O kurka wodna, no powiem Wam, jak pierwszy raz tak oglądam, to robi to niesamowite wrażenie. Tu widzimy elementy fototrawione, jakie po prostu montujemy. Bardzo fajnie rozwiązany jest grzbiet kadłuba. Z reguły jest tak, że mamy dwie połówki, sklejamy, no i na przykład tutaj jak mamy łączenie, no to bywa tak, że możemy sobie coś przesunąć i na przykład detal na grzbiecie przy obróbce możemy uszkodzić. Po prostu zatrzeć detal. Podwozie następnie mamy bardzo ładnie odwzorowane golenia, łącznie z instalacją na przykład płynu hamulcowego. I możemy oczywiście zrobić samolot w wersji lotniskowej, ewentualnie możemy sobie zrobić samolot lecący, tak? Czyli ze schowanym podwoziem. Co jeszcze mamy? No i finał tutaj, wklejanie po prostu podwozia. I mamy jeszcze oczywiście specjalne kliny unieruchamiające pojazd, znaczy pojazd, co ja mówię, samolot na lotnisku lub lotniskowcu. I tu mamy finał, no i kolejne malowania oczywiście. Tu mamy właśnie Pearl Harbor, a nie, to nie jest Pearl Harbor, przepraszam, się rozpędziłem. 42 rok. Zapewne, tak, tutaj mamy Pearl Harbor, oznaczenie.
Porucznik komandor Shigeru Itaya. Pearl Harbor, 7 grudnia 1941 roku. No, powiem wam, będzie, jest co, powiem wam. A czy jest tutaj samolot? A tu nie ma Nobuo Miyatake, czyżby to był pilot? Specjalnie właśnie tu jest kamikadze. Malowanie kamikadze. No tu chciałem wam też powiedzieć, że jeżeli chodzi o Bordera, mocno współpracuję z firmą Amo by Mick Jimenez. Tu mamy wszystkie kolory, ale oczywiście jak będziecie w sklepie tankmodels.pl, pod modelem znajdziecie dedykowane farby do modeli samolotów japońskich, farb Mission Models. Tam macie pełen wybór. Dobra, mamy instrukcję. No i cóż my robimy? Teraz wam pokażę oszklenie. To jest ramka właśnie z oszkleniem. Tu mamy, widzę, sygnalizację świetną. Tak samo mamy na fragment na skrzydła. Oczywiście też szkła, można tak powiedzieć. No powiem wam, to robi wrażenie. Ta skala jest przepięknie zrobiony detal. Widać właśnie wszystko. Oczywiście mamy montaż anteny do wnętrza. Jeżeli chodzi o border model, to nie ma się czego przyczepić. Grubość oszklenia. Pamiętajcie, że to jest skala 1:35. Dobrze, to mamy oszklenie. Teraz posłuchajcie kalkomanie, ale to jest tak mocno zaklejone, że nie chce mi się z tym walczyć. W każdym razie mamy tak, sprężynki, tu bardzo proszę. Mamy dwa druty, nie wiem, do czego one będą wykorzystywane, to już trzeba się zagłębić w instrukcję. Tu mamy elementy anteny, celownika i tu jest jeszcze jedna blaszka z pasami do fotela pilota. I wszystko oczywiście w skali 1:35. No i powiem wam, że ja już sobie pozwoliłem zrobić wow.
Niesamowity detal, który Wam zaraz właśnie pokażę. Dolne elementy skrzydła odwzorowane są rewelacyjnie. Jeszcze bliżej może wezmę w ten sposób. Ci, co uwielbiają nitowanie, niesamowity detal, no to nie będą tu narzekać. Tu mamy właśnie z końcówki skrzydeł, proszę bardzo, gdzie instalujemy sobie właśnie, następnie wklejamy, ja może bliżej Wam pokażę, żeby to jakoś było najwyraźniej widoczne, gdzie wklejamy sobie po prostu klosze, można powiedzieć, do sygnalizacji i identyfikacji. Oczywiście tu mamy pióra. O, tak będzie lepiej widać. No i detal na skrzydłach. To oczywiście też Wam wspomnę, że jest fragment pokładu razem z fragmentem lotniskowca Akagi. Pamiętacie, jak Wam pokazywałem unboxing Kate, również z Border Model, gdzie właśnie można kupić albo sam fragment pokładu Akagiego, no i następnie sobie dokupić jakiś model, ale oczywiście Border tak samo zaproponował cały zestaw, gdzie mamy albo fragment właśnie Akagiego razem z figurkami, gdzie jest Kate i tam jest możliwość podświetlenia wszystkiego. Również jest instalacja. No powiem Wam, a z drugiej strony może lukniemy. O właśnie, i tu sobie skrzydła od drugiej, to jest górna powierzchnia skrzydeł. I tu już mamy mocowanie właśnie. No powiem Wam, aha, i tutaj jeszcze, proszę bardzo. Powiem Wam, niesamowity detal tego samolotu jest. No i kolejny raz zrobiłem wow, bo jest, mam powód, patrząc tutaj na detal właśnie tych elementów, czyli mamy elementy do wnętrza kabiny, część osłony, w ogóle mamy też kadłub, osłona silnika, elementy osłony silnika, o rany, no jest hak przede wszystkim lotniskowy, no i powiem Wam, Robi to Holender wrażenie, nie ma to tamto. I tutaj powiem Wam, jeżeli chodzi o odwzorowanie detal, to zaraz zobaczymy, jak to jest zrobione. Czy to jest wklęsłe? Tak, to jest, ale posłuchajcie, nie wszystko. Nie wszystko jest wklęsłe, ponieważ pewne elementy były, no powiedzmy, takie bardziej wypukłe. A tak prezentuje się osłona silnika. No i tu mamy kadłub. I tu tak samo nie ma wszystkiego na gładko zrobionego, tylko tak jak oglądałem zdjęcia, powiem Wam, to wbrew pozorom ten samolot Japończycy uwielbiali nitować, powiem Wam. No i tu są super zrobiony detal jest. No i tu właśnie nie mamy grzbietu górnej części kadłuba. No i zwróćcie uwagę, jak możemy pootwierać sobie silnik. Elementy do wnętrza, fragment kadłuba wewnątrz, tak samo, gdzie montujemy <clears throat> silnik, część kabiny. No i tu tak samo. Elementy wnętrza kabiny. O rany. A tu mamy ten grzbiet właśnie kadłuba. Tak się prezentuje. Jeszcze jedna rzecz, zobaczymy właśnie od wewnątrz kadłub. No mamy taką imitację ożebrowania szkieletu. Tu mamy część kabiny od spodu widocznej, gdzie będzie chowało się podwozie. I teraz właśnie jedna rzecz. No, na pewno zauważyliście, że nie ma kompletnie nadlewek. I jeżeli chodzi o mocowanie, tak bardzo proszę zobaczcie, no, mocowanie jest bardzo delikatne, jeżeli chodzi o, właśnie tak może oprę, bo żeby to było widać. Jeżeli chodzi o mocowanie elementów do ramki, jest bardzo delikatne i jest ono, tu trzeba zwrócić uwagę, że te elementy są dłuższe, nie jest tak od razu. No i hak wam pokażę, no bo jak żeby inaczej. Proszę bardzo. Hak lotniskowy. No i to była ramka, wiecie co, nie zwróciłem uwagi jaka to jest ramka B, czyli idę analfabetycznie.
No i ramka C. Tak, udało się tutaj według liter od A, B, teraz C. No i powiem Wam, tu widzimy, o rany, aż sobie popatrzę sam najpierw, przepraszam. No, widzę, że mamy tak, antenę, karabiny, wnętrze, klapy, elementy silnika. Wow! No i proszę bardzo, podziwiajcie. Cała instalacja rury na silnik, znaczy do silnika. O kurczę, pióro. No, jest to coś pięknego. Tu mamy wnęki do skrzydeł. No nie jest to model na 5 minut, <laughs> ale powiem Wam, zabawa z tym jest, efekt końcowy może być niesamowity. To może być taka perełka w kolekcji, no bo to jest, tu mamy karabiny maszynowe, a tu mamy właśnie też wklejane elementy skrzydeł, właśnie gdzie jest uzbrojenie, ale w skrzydłach, tak? Tutaj mamy właśnie te ciężkie karabiny. No i oprócz tego mamy jak najbardziej w kadłubie. Z drugiej strony tu mamy rury. No powiem Wam, fajnie to wygląda. A z drugiej strony silnik prezentuje się tak. Czyli mamy po dwie połówki, ale detal wyśmienity. I to była ramka C. Wow, zrobię sobie tak. No i ramka D. I powiem Wam, bomba, po prostu rewelacja. Tak patrzę sobie najpierw ogólnie na tą ramkę. Wy też to możecie razem ze mną zrobić. Widzę mocowania bomb. Tutaj. Niektóre elementy nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Tu mamy też bombę. O kurczę, pióro, super to prezentuje się. Jakie śmigiełko małe. O właśnie, tu mamy tylne koło. Znaczy mocowanie tylnego koła. W ten sposób. Koło jest gdzieś tutaj na ramce. Tu mamy śmigło. Zapasowy zbiornik z paliwem. Elementy wnętrza kabiny, do której zaraz odwrócę Wam ramkę.
Czyżby to była opona do koła? Kurczę, pióro. O właśnie, teraz same elementy ożebrowania kabiny z częścią wyposażenia, tak się prezentuje. No i mamy następnie tu masa elementów detali. Koła. Ono jest pojedyncze koło? Tak, pojedyncze, nie składa się. No i tu mamy bomby. Te mniejsze oczywiście. Tu mamy najprawdopodobniej zaślepki skrzydeł, gdzie składamy końcówki. Ostatnia ramka. Ach, tutaj mamy karabiny. Właśnie, mamy karabiny do kabiny. Te, które są widoczne, które mógł w czasie zacięcia odblokować pilot. No i tu mamy fragmenty wewnętrznej, urządzeń wewnętrznych właśnie w kabinie. Sam drążek mamy też. O właśnie, teraz widzicie drążek. No, fotelik, proszę bardzo. To są też element do śmigła. No, rewelacyjny model. Koniec, moi mili. Tak prezentuje się unboxing. Zobaczyliście wszystko to, co jest w pudełku od firmy Border Model. Teraz mamy właśnie sam model Zero, ale ja coś Wam jeszcze pokażę. Takie pudło, posłuchajcie. Fragment pokładu Akagiego Zero. O Jezus Maria. I tu macie... O kurka wodna. Muszę to... To jest kawał pudła niesamowity. Mamy te same oznaczenia, mamy fragment, pokład. No powiem Wam. O! Tak prezentuje się całość. Niestety figurek w tym zestawie nie ma, ale jak ktoś będzie chciał, to proszę bardzo. Tu mamy pilotów, dowódców. Dokładnie widzicie to, zresztą unboxing był już na kanale. I tu mamy instalację, posłuchajcie. Tak można podświetlić pokład Akagiego. O rany.
No to co? Podobało Wam się, mam nadzieję. No i jak wrażenia? Mam nadzieję, że sam Zero Wam się bardzo podobał. Mnie naprawdę zrobił na mnie duże wrażenie. Detal, ilość elementów, wnętrze kabiny, wiele możliwości. I <laughs> jak Wam się podobał też Akagi, posłuchajcie. Znaczy fragment Akagiego. Można też sam pokład oczywiście kupić, figurki oddzielnie. Macie też pokład Akagiego, oczywiście Skate, tak jak wspominałem, który prezentowałem Wam. Ciekaw jestem, jakie odnieśliście wrażenia. No to jest kawał modelu w 3 piątce, co prawda jest to troszeczkę mniejszy niż 3 dwójka. Dobrze mówię? Dobrze mówię, jak nie, to sorry. Ciekaw jestem Waszych wrażeń po tym filmie, jak Wam się ten model podobał, bo mnie niesamowicie i powiem Wam, że Kate na pewno będzie moja, a jeżeli chodzi o Zero, mimo to, że ten samolot nie jest moim jakimś faworytem, na przykład czekam na Wala, czyli Aichi, bombowiec nurkujący, który na pewno, ten to by dopiero wymiótł rynek, powiem Wam, bo to jest no, legendarny samolot, tak, kojarzony, myślę, że bardziej popularny jest znany Wal od Zero, bo osoby, które na początku poznają Pacyfik, no to Zero, ale zwróćcie uwagę, ile było innych samolotów, które no, były dużo, dużo lepsze od samego Zero. No dobra, czekam na Wasze komentarze. Pamiętajcie, zapraszam Was na zakupy do sklepu. Link znajdziecie do Zero, do Akagiego, do Akagiego Skate, do Kate i Akagiego samego, jak i również figurek w opisie pod filmem. To co? Banzai.
Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci.